Witajcie moi drodzy na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was pierwszą recenzję torebki. I na pierwszy rzut przyjdzie torebka marki D A G, polskiej marki, która swoje torebki tworzy w Lublinie. Jest to rodzinna firma, która tworzy już od trzydziestu lat. Dlatego pomyślałam, że zacznę właśnie od ich torebek, żeby pokazać Wam, jakie piękne cuda możecie tam dostać. A bohaterką tego filmu jest torebka Zoe. Przepiękny, średniej wielkości worek. I żeby Was nie zmyliła nazwa średniej wielkości, ponieważ on jest naprawdę, naprawdę pojemny. Troszeczkę się odsunę, żebyście mogli zobaczyć, e, tę torebkę w całej okazałości. Akurat moja jest w takim kolorze cappuccino. Jest to kolor beżowy, bardzo charakterystyczny dla marki D A G, dlatego że mają wykonanych kilka torebek w tej skórze. Oczywiście to jest skóra naturalna, o tym chciałabym wspomnieć. I te skóry marka D A G sprowadza, e, do swoich torebek z Włoch. Dodatkowo akurat dokładnie ten kolor w tym modelu to jest skóra, którą również wykorzystuje w swoich torebkach marka Gucci. Także jest to naprawdę ciekawa informacja. Zacznijmy od danych technicznych tej torebki. Najważniejszą informacją jest to, że nie jest to ciężka torebka. Waży ona zaledwie sześćset czterdzieści gramów. Jak jest pusta oczywiście. Jeżeli chodzi o, e, samą budowę, no to ma w sobie jedną wielką komorę i dodatkową kieszonkę, e, na zamek w środku. E, dodatkowo jest ona zapinana na ściągacz w ten sposób. Jest to bardzo wygodne. Zabezpiecza torebkę przed tym, żeby ktoś nie włożył do środka ręki, a mimo wszystko jest to łatwy sposób, abyśmy my mogły w prosty sposób z niej korzystać. Ma odpinaną krótką rączkę, a dodatkowo na stałe przyczepiony długi regulowany pasek o szerokości dwóch centymetrów. Także jest to bardzo ładny, zgrabny, nie za szeroki pasek, który będzie pasował Wam do wielu stylizacji. Jak spojrzymy na całą konstrukcję tej torebki, to jest to taki fajny baniaczek, y, poszerzony po bokach, y, w miarę spłaszczony, delikatnie spłaszczony właśnie po boku, to można zobaczyć po dnie torebki i płaski, gładki z tyłu. Także całkiem wygodnie nosi się ją przy ciele. Teraz przejdźmy do prezentacji wnętrza tej torebki.
Jak widzicie, mamy przed sobą jedną wielką komorę, która naprawdę pomieści wiele rzeczy. Z książkami, e, jakieś butelki z wodą. Dużo rzeczy tu się zmieści. To jest generalnie bardzo pojemna torebka. No i tutaj z tyłu, na tylnej kiesz- na tylnej ścianie tej torby mamy kieszeń zapinaną na zamek. A i oprócz tego tutaj mamy jeszcze taką luźną kieszonkę właśnie na tej kieszeni na zamek. Także bardzo fajnie rozwiązane wnętrze. Przede wszystkim dlatego yy, dużo się w nim mieści. Także naprawdę bardzo fajna, pojemna torebka, zwłaszcza jeżeli jesteście mamami i potrzebujecie przerzucić przez siebie torebkę przez skos i musi być pojemna i musi dużo rzeczy zmieścić, to właśnie ta torebka jest idealna dla Was. Teraz tak cały czas tą torebką wokół siebie ruszam i słuchajcie, nie macie pojęcia, jaki ja zapach czuję. <laughs> To jest coś niesamowitego. Zapach skóry torebek wykonanych przez markę D A G to jest coś niesamowitego. Pięknie, pięknie pachną. Naprawdę, to jest taka wartość dodana do tej <laughs> torebki. Także jeżeli lubicie zapach skóry, to koniecznie zainteresujcie się tą marką. A teraz czas, żebym pokazała Wam, co zmieści się do tej pięknej torebki. Oczywiście pokażę Wam na przykładzie tego, co ja noszę ze sobą w torebce. Ja zazwyczaj wybieram mniejsze torby, więc to, co tutaj wpakowałam, to jest już naprawdę dużo dla mnie. Pokażę Wam, jak teraz wygląda ona zapakowana. Mm. Otworzę komorę i pokażę, co jest w środku, gdy, jest, gdy są jeszcze te rzeczy w środku. Jak widzicie, mam tutaj książkę, mam butelkę z wodą, ale po prostu pojedynczo powyciągam każdy element, który jest w środku. Także mam ze sobą całkiem sporą butelkę z wodą. Postawiłam ją oczywiście w pionie. Fajne to jest też w tej torebce, zwłaszcza że ja mam taką dosyć smukłą i wysoką tą, tę butelkę, że jak ją włożę do środka i zaciągnę właśnie ten ściągacz, to ta butelka z wodą, zobaczcie, jest tak jakby e, zablokowana przez ten ściągacz i dzięki temu wiem, że ona jest cały czas w pionie i nie wywróci się. Także to jest ogromny plus tej torebki i bardzo mi się to w niej podoba. Oprócz tego mam tutaj e, książkę, niewielką, e, klasyczny format książek, nie wiem, czy to jest B pięć, chyba B pięć. E, również możecie mieć ze sobą kalendarz taki większy, w sztywnej e, okładce, nie ma problemu, wszystko się zmieści. Ja go miałam włożonego w sposób pionowy, ale jak teraz patrzę, to on się spokojnie zmieści też w tej pozycji poziomej. Także naprawdę, naprawdę dużo miejsca.
Oprócz tego yy, mam swoje etui na okulary przeciwsłoneczne. Akurat to etui też jest yy, z marki DAAG. Bardzo ładne, takie w skórze kroko. Mieści duże okulary, także spokojnie się wszystko do niej, do tego etui zmieści. Także to etui. Dodatkowo mam małą kosmetyczkę, dlatego że ja nie noszę dużych kosmetyczek ze sobą w torebkach. Ja bardzo często zmieniam torebki i to jest też taka ważna informacja, dlatego ja nie noszę tak dużo rzeczy w torbach. I takie drobne rzeczy typu jakieś tabletki przeciwbólowe, pomadki, szminki, błyszczyki, yy, jakieś drobne rzeczy noszę właśnie w takiej mini kosmetyczce, też właśnie marki DAAG. Yy, Ta jest akurat ze współpracy z L G S, z dziewczynami. I po prostu jak szybko przerzucam swoje rzeczy między torebkami, no to biorę po prostu tylko i wyłącznie tę kosmetyczkę i przerzucam sobie do innej torebki. I dużo rzeczy mam już ze sobą przepakowanych. Oczywiście chusteczki higieniczne. I teraz tak, przejdźmy już do tych kieszeni. E, tutaj ja teraz mam zamontowany specjalny uchwyt do statywu, jeżeli chodzi o telefon. E, I ta kieszonka z tyłu, gdy jest wypchana, w moim przypadku nie jest całkowicie w stanie pomieścić iPhone'a. Więc ja go tylko tak wsunęłam od góry, żeby nie, nie latał tam w środku w torbie luzem. Ale jeżeli torebka jest zapięta, no to nic się nie dzieje. Natomiast ta kieszonka nie jest duża i ja mam tą wersję mniejszą iPhone'a. To też chciałam zwrócić na to Wam uwagę, że mój telefon jest mniejszy, dlatego on do niektórych torebek bez problemu będzie się mieścił. Ale no tutaj w tej kieszonce takiej zewnętrznej, luźnej się nie mieści. Natomiast ja wolę go tutaj do tej kieszonki włożyć, dlatego że w tej kieszonce na, na zamek trzymam pozostałe rzeczy typu klucze na przykład do domu, klucze do samochodu, których aktualnie nie mam tutaj wrzuconych, oraz dwa portfeliki z kartami, z dokumentami, z jakimiś drobnymi pieniędzmi. Ja nie noszę dużego portfela, więc to też jest taka informacja, o której musicie wiedzieć, że ja dlatego też jestem w stanie zmieścić się do małych torebek. Tutaj akurat wszystko mieści się w tej kieszonce na zamek, więc jest to bardzo wygodne. No i akurat wypakowałam wszystko już z tej torby. Jest całkowicie pusta. Z tymi rzeczami zapakowanymi, włącznie z książką, z butelką wody, nie jest to ciężka torebka, także naprawdę myślę, że całkiem fajna propozycja. A teraz przejdźmy już do stylizacji z tą torebką.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. Hmm. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time.
A teraz bardzo chciałabym Wam podziękować za to, że zostaliście ze mną do końca tego filmu. Mam nadzieję, że informacje, które Wam tutaj przekazałam, są przydatne. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania odnośnie tej torebki albo odnośnie marki, to serdecznie zapraszam Was do komentarzy na dole. Zostawcie mi komentarz, ja postaram się Wam pomóc. Mam również do Was dodatkowo pytanie. Jeżeli śledzicie mnie na Instagramie, to koniecznie dajcie mi znać, że jesteście z Instagrama. Chciałabym zobaczyć, ile osób przyszło do mnie z Instagrama, więc napiszcie w komentarzu Insta. Jeżeli jednak jesteście osobami, które poznały mnie na grupie Rodziny D A G na Facebooku i znacie mnie stamtąd, to bardzo Was proszę, żebyście napisali w komentarzu D A G. Jestem bardzo ciekawa, ile z Was jest tutaj właśnie dzięki tej grupie. Oczywiście, jeżeli mnie jeszcze nie subskrybujecie, to bardzo proszę, żebyście mnie zasubskrybowali właśnie w tym momencie i zostawili lajka pod tym filmem. Bardzo dziękuję Wam za, za to, że wysłuchaliście mnie do końca. Zapraszam na kolejne produkcje i do zobaczenia niebawem. Cześć!